Ależ poleciały skojarzenia. Słuchajcie, <laughs> bo ten pomost to jest port. Już od jakiegoś czasu się zastanawiam nad nazwaniem tego przedsięwzięcia, no ponieważ jest to, że tak powiem, nowatorskie przedsięwzięcie, to trudno mi było cokolwiek, no szukam, szukam, żeby coś może skopiować, podeprzeć się czymś, no i może niedobre słowo skopiować, nie, bardzo dobre, dlaczego nie, bo natura się kopiuje, to nie jest nic takiego nienormalnego, szczególnie w podstawowych ideach. Generalnie wszystko kopiuje podstawową ideę życia. Żeby życie mogło być, to musi być skopiowana podstawowa idea, musi się coś narodzić, być i umrzeć. Aczkolwiek to być może ile się chce, być może, tak, no być może. O, nie wiem, po co ja to mówię, być może. Dobra, jesteśmy w porcie, słuchajcie. A ty jesteś zagubiony na morzu, zagubiony na wodzie, w wodzie i właśnie jak się urodziłeś, to dotarłeś do doku. Słyszałeś o prawie naturalnym, nie? Tam jest dużo takich pojęć. No jednak coś skopiowałem. Dobra, z prawa naturalnego. No więc chłopaki mówią właśnie w tym prawie naturalnym, że jesteś zagubiony na morzu i nie wiesz, gdzie masz dotrzeć. Urodziłeś się w doku, tak? Potem cię zarejestrowali, no i teraz handlują tobą w tym porcie, który nazywamy w tej chwili system. Nazywamy, to jest propozycja, żebyś po prostu tutaj był w tym porcie i ten port zapewnia ci dużo różnych atrakcji. No właśnie i dlatego ja proponuję troszeczkę inny port, PortALL, bo nie o to chodzi, żebyś ty utknął w porcie, bo w tej chwili jesteś w tym porcie. Uczysz się po prostu, jak budować miasta, budować wspaniałe osady, miejsca, gdzie ludzie będą mogli, ludzie, a może nawet nie ludzie, realizować różne ciekawe rzeczy, które też w pewnym sensie w którymś momencie będą portami. Ale dobra, już nie wnikajmy w taką głęboką historię. W tej chwili jesteś zagubiony na morzu według prawa naturalnego i odnalazł cię system. Twoi rodzice cię zarejestrowali i w tej chwili jesteś własnością jakiejś korporacji, tak? Jakiejś Republic of Poland albo jakiejś innej. No i fajnie. I teraz możesz się z tego wycofać, ponieważ jest to wszystko dobrowolne. W istocie ty jesteś tak naprawdę tym suwerenem, o którym też to prawo naturalne albo inne prawo mówi. I ty masz możliwość decydowania o tym, kim i jaki jesteś, pod warunkiem, że jesteś dorosły. I jak już jesteś dorosły, a co to znaczy dorosłość, to musisz się tutaj zapoznać z pewną ideą, którą ja tutaj proponuję.
Nie tylko ja, bo jest więcej takich istot, które proponują taką ideę, więc zapoznaj się z tą ideą dorosłości. Jeśli jesteś dorosły, to zapraszam do jakiegoś portu, bo tylko wtedy twoje życie nabierze sensu i staniesz się naprawdę żywą istotą, a nie jak do tej pory zaginionym na morzu, który w ramach trustu powierza swoje życie, swój potencjalny majątek, który wyprodukujesz, a więc bogactwo, nie majątek w sensie materialnym, w sensie pieniędzy, tylko majątek pewnych doświadczeń, które możesz wygenerować i o które tutaj jest walka. W zasadzie to jest walka portów, czy organizatorów portów, o duszę, czyli, bo dusze to są ci, którzy będą doświadczać w różnych skafandrach kosmicznych, tak jak czy tam w ciałach takich czy innych, ludzkich, czy innych. Port. Otwieramy port. Portal. Portal. Wiesz, co to jest portal? <laughs> No słyszałeś pewnie, to niby to są drzwi. Tak, to są właśnie drzwi. To są drzwi do alności. Słuchaj, to jest port. To jest port do alności. Alność to wszystko. Więc zapraszam cię, żebyś dopłynął do portalu, czyli do portu alności, żebyś potem sobie mógł wybrać zgodnie z twoją wewnętrzną potrzebą i z predyspozycjami, które sobie wybrałeś, swój fantastyczny zawód budowniczego na różnych poziomach, że tak powiem, tej budowli. Może będziesz inicjatorem, może będziesz projektantem, może będziesz rysownikiem tego projektanta, tak, przedstawicielem idei, czyli będziesz głosił. Zobacz, chrześcijaństwo tutaj udawało taki portal, może nie udawało. No kiedyś może to było prawdziwe, teraz trochę udaje, ale może to się stanie też żywe. A może już jest żywe gdzieś, więc też poszukaj, może ci się spodoba. Głoszenie idei. No i potem budowanie tej idei. No, w tej idei mogą być różne, czasami niepotrzebne rzeczy, czasami potrzebne, czasami trzeba mieć też wojsko w tej idei, tak, które będzie musiało stać na straży porządku tej budowli i tak dalej. Wszystko oczywiście powinno się odbywać tak jak u ludzi dorosłych. Zgodnie i ten człowiek, oczywiście dorosłych duchowo, nie tak jak teraz dorosłych, bo teraz mało jest dorosłych na zewnątrz, to znaczy normalnie ludzie udają tych dorosłych i dlatego są te różne problemy. Normalnie dorośli ludzie po prostu, jeśli wiedzą, jak działa rzeczywistość, to po prostu i podejmują jakieś wyzwanie, tak, czy podejmują jakieś zobowiązanie dla siebie, to się tego trzymają i dążą i załatwiają sprawy tak jak trzeba. Od A do Z, prawda? Dokładnie tak jak w toalecie, mój drogi, tak. <laughs> Żeby nie być tutaj, nie chcę też tutaj wielkiego patosu i tak dalej, bo to nic takiego, to jest po prostu życie. Życie na tym polega. Wiesz, że rano wstajesz i coś robisz, a potem się wieczorem kładziesz i idziesz spać. Możesz to robić odwrotnie, też nieważne, ale prędzej czy później zaśniesz, prędzej czy później wstaniesz. I no chyba, że już nie wstaniesz, to wtedy już nie żyjesz. To znaczy, że ci się znudziło. To znaczy, że wyczerpałeś swoją chęć na działanie. Tak mniej więcej to wygląda w skrócie, bez zbędnych ozdobników, do których jesteś przyzwyczajony, widzisz, i to jest ten pewien problem, że no musisz się do tego odzwyczaić, no musisz to zrozumieć. Zresztą otoczenie ci pokazuje, bo politycy, bo przemysł, bo biznes i tak dalej, to wszystko jest oparte na głębokim oszustwie i chyba to już widzisz, a jak nie widzisz, to śpij dalej, mój drogi, a jak już się obudziłeś, to dawaj, dawaj, daj znać, weź się tam wpisz tam do mnie na tego Facebooka, czy gdzieś tam. Sam wymyśliłem przecież tego Facebooka, żebyś mógł to zrobić. Czy w jakiś inny sposób, albo zadzwoń. Niebawem zrobimy tu takie spotkanie i każdy, że tak powiem, budowniczy znaleziony. Najpierw wpadniesz do portu w ogóle. Tutaj jest fajna zabawa w ogóle w tym porcie. Musisz jeszcze, co tam nie zrobiłeś na tym morzu, to musisz dokończyć. I port będzie też do tego służył. I to będzie taki pierwsza przystań w zasadzie. I tutaj w tej pierwszej przystani mam nadzieję, że spełnisz wszystkie swoje marzenia, te materialne i te relacyjne, i te jakie tam sobie chcesz, nie? Żebyś zasymulujemy po prostu, zagramy pewną rolę, jak w teatrze. I to będzie coś, co da ci po pierwsze zrozumienie tego, do czego tu jesteśmy i jak działa ta rzeczywistość, a po drugie staniesz się po prostu spokojny, a spokojna istota. Nie można potem dalej, niestety, tam dalej już nie można budować z neurotykami jakimiś, jak to tam się nazywa, schizofrenikami i tak dalej. Co prawda nie ma żadnych schizofreników. Te wszystkie problemy, tak zwane choroby, to wszystko jest, no nie, to są po prostu nazwy na pewne twoje stany, które są też potrzebne i też mają jakiś sens. Także nie przejmuj się jakimiś tam problemami, które do tej pory miałeś, czy masz, bo one też do czegoś służą i spróbujemy najpierw w porcie, trzeba załatwić te problemy, a potem zobaczysz, jaki chcesz wybrać obiekt do budowania, jaką będziesz budował strukturę w nowym New World Order, <laughs> rozumiesz? No chyba, że zostajesz w tym porcie, w którym jesteś, czyli Czyli no tam Klausy i inne tam geje, te bile geje, czy tam nie geje, czy jak to tam ich nazwać. Oni tam proponują różne rzeczy, no więc jak ci się podoba, to bierz to i wchłaniaj, rozumiesz? Wchłaniaj z przodu i z tyłu, jak tam ci proponują, pa!